Kolejnym problemem, który chcemy poruszyć, jest problem różnicy między odmianą pisaną i mówioną języka. Problem ten musi być przede wszystkim znany nauczycielowi. Nauczyciel musi sobie zdawać z tego sprawę, że dzieci, przychodząc do szkoły, znają odmianę mówioną języka polskiego, której nauczyły się w domu, w przedszkolu, a w chwili obecnej w szkole zaczynają uczyć się drugiej odmiany, mianowicie odmiany pisanej. Panuje przekonanie nieuzasadnione, że nie ma w języku polskim różnicy między pismem a mową. Często stykamy się z powiedzeniem, że tak się pisze albo powinno pisać, jak się mówi. Tym bardziej więc nie zdajemy sobie z tego sprawy, że istnieją inne środki językowe i inne środki w mówieniu, do oddania na przykład przerw w mowie. Jeżeli mówimy, to wykorzystujemy pauzę jako czynnik, który przerywa nam naszą wypowiedź, moduluje ją w jakiś sposób. Jeśli natomiast piszemy to samo, co mówiliśmy, musimy stosować znaki przestankowe. Stykamy się z tym, że dzieci nie odróżniają od siebie tych pojęć i na przykład oceniając wypowiedź kolegi mówią, stosował znaki przestankowe. Oczywiście jest to możliwe tylko w piśmie, nie w mowie. Chodzi więc o zwrócenie uwagi dzieciom i samemu uświadomienie nauczycielowi, że istnieją pewne odpowiedniki, które w mowie mówionej zastępują te fragmenty tekstu, który jest napisany. A więc mam tu na myśli najogólniej biorąc intonację i takie czynniki jak pauza, akcent logiczny, ewentualnie jakieś zawieszenia głosu, jakieś zatrzymania się, które wyrażają nasze emocje, a więc pewne wykrzykniki, które chcemy oddać w wypowiedzi, bądź pisanej, bądź mówionej. Jeżeli to jest wypowiedź pisana, to stosujemy właśnie uznane przez ortografię znaki przestankowe, do których na przykład dla pauzy należy myślnik. Stosujemy pytania, które graficznie wyobrażamy przy pomocy znaku. Jest to znak nazwany pytajnikiem. Stosujemy wreszcie jakieś elementy przerwy, zawieszenia głosu, kiedy mamy przecinek, i zamknięcia, spuszczenia głosu, kiedy mamy kropkę.
I jak to wygląda na przykład w recytacji? Wydaje mi się, że recytacja zbiorowa albo jeszcze lepiej indywidualna może uświadomić nam te sprawy i może uczyć dzieci właściwego wypowiadania tekstu. Za przykład takiego y, ćwiczenia może posłużyć czytanka y, wiersz Konopnickiej pod tytułem Rzeka. Na lekcji przede wszystkim omawia się trudniejsze fragmenty tekstu, ponieważ wiersz ten ma pewne wyrazy nieznane dzieciom. Następnie ćwiczymy w ogóle czytanie, ponieważ w tym okresie, w klasie trzeciej, może ono jeszcze niektórym uczniom sprawiać trudności. Kiedy już mamy ten pierwszy etap za sobą, dzieci wiedzą, o co chodzi w wierszu, znają wszystkie wyrazy, umieją je dobrze czytać, przystępujemy do drugiego ważnego elementu, mianowicie do czytania ze zrozumieniem. I w tym czytaniu już musimy zwracać uwagę na te rzeczy, o których mówiłam.
Otwórzcie książki na stronie sto trzydziestej drugiej. Będziemy czytać wiersz Marii Konopnickiej pod tytułem Rzeka. Czy znacie już jakieś wiersze Marii Konopnickiej? Czytaliście już? Kto czytał? Zobaczymy, czy ten wiersz będzie się Wam podobał. Kto ma ochotę zacząć czytać? Proszę.
Rzeka za tą głębią, za tym brodem, tam stanęła rzeka lodem. Ani szumi, ani płynie, tylko dumna duma w swej głębinie.
Duma. Dziękuję. Co to znaczy za tą głębią, za tym brodem? Tam macie numerek jeden przy tym wyrazie brodem i na dole jest objaśnienie. Numerek jeden, napisane jest bród. Kto zechce przeczytać to objaśnienie?
Bród.
Bród. Płytkie miejsce w rzece pozwalające na dostanie się na drugi brzeg bez użycia łódki, na przykład wozem.
Dziękuję. A więc tu jest objaśnione w książce, co to znaczy bród. Płytkie miejsce w rzece. A głębia? Proszę bardzo.
To jest bardzo głębokie miejsce.
Chciałabym jeszcze powiedzieć kilka słów o trudnych wyrazach w tym wierszu. Do wyrazów trudnych należy przede wszystkim bród, nie dlatego, że jest trudny fonetycznie, bród brodu, tam jest takie zdanie za tym brodem, nie wymagające specjalnych Nie, nie nastręczające specjalnych trudności, ale jest to wyraz dzieciom nieznany. Początkowo źle go czytały, następnie mimo objaśnienia czują obcość wyrazu i dlatego wyraz jest źle odczytywany. Trzeba na niego zwrócić uwagę. Drugim takim wyrazem, gdzie dochodzi do głosu pewna tendencja fonetyczna, jest wyraz zorza. Trudny do przeczytania, ponieważ tendencja do przeczytania żorza albo pomieszania dwóch spółgłosek, zwartej i szczelinowej. A więc jest tutaj drugi element, który trzeba dobrze wyćwiczyć. Wreszcie wyrazy nieznane chorzy i siny, które również muszą być wyćwiczone pod względem semantycznym i pod względem fonetycznym.
Co to znaczy tam stanęła rzeka lodem? Kto mi powie? Stanęła lodem. Proszę, powiedz.
To znaczy, że ona nie płynie, tylko tak zamarzła i stoi.
Tak, dziękuję. Ona zamarzła, rzeka zamarzła i nie płynie. Ani szumi, ani płynie. To znaczy ani nie szumi, ani nie płynie, tylko duma. Co to znaczy, że rzeka duma? Proszę.
Zastanawia się.
Zastanawia się. Jak jeszcze możemy powiedzieć? Proszę bardzo, kto chce powiedzieć? Proszę.
Rozmyśla.
Rozmyśla. Rzeka się zastanawia. I o czym ta rzeka myśli? Kto przeczyta dalej?
Gdzie jej wiosna, gdzie jej zorza, gdzie jej droga, het do morza.
Dziękuję. Co to jest zorza? Tu nie ma objaśnienia w książce. Kto słyszał taki wyraz? Kiedy powstaje zorza? Proszę.
Jest taka żo, zo, żo, tak, poranna, poranna.
Zorza? Poranna. Co to znaczy zorza poranna?
Że ona tak powstaje rano.
Powstaje rano. I jak to wygląda?
Tak jak błękit.
Tak jak błękit mówisz, a więc co to jest zorza poranna? To jest światło na niebie, prawda? Kiedy wschodzi słońce, ukazuje się zorza, to znaczy jasne, oświetlone miejsce na niebie. Zorzę można widzieć jako taką różową smugę świetlną na niebie. A więc rzeka myśli o wiośnie, myśli o zorzy i myśli o tym, że kiedyś płynęła het do morza. Co znaczy het?
Proszę powiedz.
To znaczy, że daleko.
To znaczy, że daleko. Tak jest. Kto ma ochotę czytać dalej? Marku, a ty? Proszę bardzo, przeczytaj.
Oj ty rzeko, oj ty sina, lody tobie nie wo nowina. Co rok zima więzi ciebie, co rok wichrem mkną po, po niebie.
Dziękuję. Co to znaczy lody tobie nie nowina? Kto chciałby objaśnić? Proszę bardzo.
Znaczy, że ona już nieraz zamarzała.
Tak, że to nie pierwszy raz, że to nie jest nowość dla rzeki. Co rok zima więzi ciebie. Co to znaczy, że zima więzi rzekę? Proszę.
Chowa ją pod lodem.
Chowa ją pod lodem i rzeka jest uwięziona, nie może płynąć. Co rok wichry mkną po niebie. Co to znaczy, że wichry mkną? Kto chce powiedzieć? Proszę może ty.
Że tak na przykład tak lecą.
Lecą bardzo prędko, biegną, prawda? Mkną bardzo prędko, lecą, biegną. Dziękuję. Kto dalej chce czytać? Proszę bardzo, przeczytaj.
Aż znów przyjdzie wiosna.
Nie, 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 opuściłaś jedną zwrotkę. A nie, dobrze, przepraszam. Ale znów przyjdzie tak.
Aż znów przyjdzie wiosna chorza i popłyniesz het do morza.
Dziękuję. Tutaj znowu wyraz chorza jest objaśniony. Przeczytaj, co napisane jest pod tym numerkiem drugim.
Chorza, świeża kwitnąca.
Tak, a więc tu mamy wytłumaczenie to, co znaczy wiosna chorza. Oczywiście w Warszawie jest ulica Chorza. Kto z Was był na ulicy Hożej? Byłeś tam, widziałeś? Czy ta ulica jest świeża i kwitnąca? Nie, normalna ulica, na której są murowane domy. Ale nazwa tej ulicy właśnie wiąże się z tym wyrazem. Znaczy ktoś tak nazwał tę ulicę, uważając, że będzie ona ładna, taka właśnie świeża. A więc wiosna chorza i popłyniesz het do morza. Dalej, kto będzie czytał, proszę bardzo.
Nie na zawsze słonko gaśnie, nie na zawsze ziemia zaśnie, nie na zawsze więdnie kwiecie, nie na zawsze mróz na świecie.
Co to znaczy kwiecie? Proszę bardzo.
Kwiaty.
Po prostu kwiaty. I kto zakończy ostatnią zwrotkę? Proszę bardzo.
Przyjdzie wiosna, przyjdzie chorza, pójdą rzeki het do morza.
Dziękuję. Teraz przeczytaliśmy już cały wiersz i rozumiemy chyba wszystkie wyrazy, które w nim występują. Czy jeszcze może jakiś wyraz jest niezrozumiały?
A kto mi powie, dlaczego tutaj poetka nazwała rzekę Siną? Oj ty rzeko, oj ty sina. Co to znaczy sina? Kto powie? Proszę bardzo.
Pobladła.
Pobladła. Kiedy człowiek ma sine ręce albo siny nos? Proszę bardzo.
W zimę, jak jest mróz.
Tak, kiedy zmarznie, a więc ta rzeka zamarznięta nie jest już taka niebieska, jak była latem. Ona jest sina. Teraz postaramy się ten wiersz przeczytać już ze zrozumieniem i bardzo ładnie, starannie, tak, żeby każdy wyraz był wymówiony wyraźnie i zastanówcie się także, jak rozstawić tutaj przerwy między zwrotkami, gdzie trzeba oddać głosem pytanie, bo jest znak zapytania w książce, gdzie jest wykrzyknik, a więc zwracamy uwagę na znaki przestankowe, na wszystkie przecinki, kropki i staramy się czytać bardzo ładnie.
W tekście wiersza Konopnickiej są pytania w rodzaju: gdzie jej wiosna, gdzie jej zorza, gdzie jej droga do morza. Dzieci wiedzą o tym, że to są pytania, mają napisane tutaj odpowiednie znaki, ale różnie to realizują. Niektóre dzieci czytają to jako pytanie, inne po prostu akcentują jeden z wyrazów, ten pierwszy, gdzie mianowicie, to też jest forma dopuszczalna i możliwa. Należy natomiast unikać czytania z emfazą, tak jak jedno z dzieci, które czytało to bardzo, metodą bardzo taką szkolną, a więc przede wszystkim za dużo emocji, za dużo tej emfazy było w tym wierszu. Może on brzmieć bardziej naturalnie i do tego celu zmierzamy przy kolejnych powtórkach tekstu. Jednocześnie zwracamy uwagę na ogólne tempo wypowiedzi. W tym wypadku, w tej lekcji, tempo na ogół było dobre, ale dzieci mają tendencję do przyspieszania, do rąbania tekstu bez zwracania uwagi na poszczególne wyrazy, bez akcentowania poszczególnych fragmentów wiersza, które są właśnie ważne i muszą być zaakcentowane. A więc na to zwracamy uwagę w czytaniu ze zrozumieniem. Pauza, pytania, które występują w wierszu, wreszcie odpowiedni akcent logiczny na poszczególnych wyrazach zwrotek poszczególnych tego wiersza.
Kto Lubi czytać właśnie w ten sposób. Ty? Proszę bardzo, może wstaniesz, dobrze? Weźmiesz książeczkę do ręki i my wszyscy będziemy słuchać, jak ty będziesz pięknie czytała.
Rzeka. Za tą głębią, za tym brodem, tam stanęła rzeka lodem, ani szumi, ani płynie, tylko duma w swej głębinie. Gdzie jej wiosna, gdzie jej zorza, gdzie jej droga het do morza? Oj ty rzeko, oj ty sina, lody tobie nie nowina. Co rok zima więzi ciebie, co rok, co rok wichry mkną po niebie, aż znów przyjdzie wiosna chorza i popłyniesz het do morza. Nie na zawsze słonko gaśnie, nie na zawsze ziemia zaśnie, nie na zawsze więdnie kwiecie, nie na zawsze mróz na świecie. Przyjdzie wiosna, przyjdzie chorza, pójdą rzeki het do morza.
Dziękuję bardzo. Kiedy się czyta wiersz tak uważnie, kiedy słuchamy tak czytanego wiersza, no nieraz nam się wydaje, że my byśmy to może trochę inaczej powiedzieli, trochę inaczej zaakcentowali. Kiedy słuchacie nieraz wierszy czytanych w radio albo w telewizji, to widzicie, że najczęściej aktor mówi wiersz z pamięci, nie ma przed sobą książki. Nauczył się na pamięć. Dlaczego? Z pamięci, kiedy się dobrze zna tekst, lepiej jest mówić tekst tak właśnie pięknie, bo już nie śledzi się okiem literek. Wtedy mówi się bardziej swobodnie. I byłoby bardzo dobrze, gdybyście się tego wiersza nauczyli na pamięć, żebyście pani swojej ten wiersz bardzo ładnie wyrecytowali. Ale ja bym teraz chciała jeszcze, żebyśmy zwrócili uwagę na to, jak czytała wasza koleżanka. Czy wszędzie zrobiła pauzy pomiędzy zwrotkami? Czy nie za bardzo śpieszyła chwilami? Jak to było? Czy kiedy zadawała pytania, gdzie jej wiosna, gdzie jej zorza, czy to było tak w sposób naturalny, jak gdyby pytała kogoś o jakąś informację? Proszę bardzo, powiedz, jak ci się podobała recytacja koleżanki?
Podobała mi się dlatego, że były tam wszystkie znaki uważane.
Dziękuję.
Jak było zdanie pytające, to były pytajniki, a jak
Koleżanka potrafiła to pokazać, że tam jest znak zapytania.
tak.
W wierszu Konopnickiej mamy takie zdania. Co rok zima więzi ciebie, co rok wichry mkną po niebie. Dzieci mają tendencję do akcentowania tych wyrazów nieco inaczej, mianowicie co rok z akcentem na pierwszej z dwóch wymienionych, na pierwszym z dwóch wyrazów. Jest to cecha bardzo utrwalona, mimo poprawiania przez nauczyciela ona występuje nadal. Tak zwykle czyta się te połączenia tutaj. Trzeba jednak na to zwrócić uwagę i trzeba starać się wyćwiczyć poprawny akcent. I dzieci, które oceniają wypowiedź swoich kolegów, często tutaj posługują się takim opisem. Dziecko, które mówiło, dobrze oddawało znaki przestankowe. Otóż na ten trzeba zwrócić uwagę na, tak, na takie wyrażenie, czy dziecko nie myli tutaj języka pisanego i mówionego, ponieważ oddawanie znaków przystankowych przy recytacji jest, jest innym sposobem oddawane, mianowicie chodzi tu o pauzy, o których tutaj mówiłam. Względnie o zakończenie, a więc o intonację kończącą wiersz. Dlatego też należałoby zwrócić uwagę na to, żeby taka ocena nie występowała, przynajmniej nie w tej formie, nie tak sformułowana.
Teraz jeszcze raz spróbujemy ten wiersz przeczytać powoli i będziemy się zastanawiać, który wyraz w czytanym zdaniu jest najważniejszy, który z nich trzeba zaakcentować, wydobyć głosem. Dobrze? Żeby było ładnie. Proszę bardzo, może ty zechcesz.
Rzeka. Za tą głębią, za tym brodem, tam stanęła rzeka lodem.
Tak, przepraszam. Zastanówmy się teraz, jaki wyraz tu jest najważniejszy. Za tą głębią, za tym brodem, tam stanęła rzeka lodem. Który wyraz jest najważniejszy? Proszę. Lód. Właśnie, tam chodzi o to, że rzeka zamarzła, a więc stanęła lodem. To są te wyrazy najważniejsze w tym zdaniu. Proszę bardzo, może teraz ty przeczytasz.
Za tą głębią, za tym brodem, tam stanęła rzeka lodem. Ani szumi, ani płynie, tylko dum, duma w, w swej głębinie.
Następna zwrotka z tymi znakami zapytania. Kto nam przeczyta? Proszę bardzo.
Gdzie jej wiosna, gdzie jej zorza, gdzie jej droga, het do morza.
Tak. Czy dzieciom się to podobało? Było to rzeczywiście pytanie.
Powtórz raz jeszcze. Postaraj się zaakcentować te wyrazy, które uważasz za ważne i nadać swojemu głosowi ton pytania.
Gdzie jej wiosna, gdzie jej zorza, gdzie jej droga het do morza?
A więc kładziesz nacisk na gdzie, prawda? A więc gdzie jej wiosna, gdzie jej zorza, gdzie jej droga het do morza. Teraz dalej mamy znowu zwrot do rzeki. Proszę uważać, tutaj są wykrzykniki oj, prawda? Jak to przeczytać ładnie? Proszę, może ty spróbujesz.
Oj ty rzeko, oj ty sina, lody tobie nie nowina. Co rok zima więzi ciebie, co rok wichry mkną po niebie.
Jak akcentujemy? Jeszcze raz przeczytaj teraz, zastanawiając się, które wyrazy zaakcentować.
Oj ty rzeko, oj ty sina, lody tobie nie nowina. Co rok zima więzi ciebie, co rok wichry mkną po niebie.
Jak akcentować? Tak jak koleżanka, co rok czy co rok? Jak będzie lepiej, jak wam się wydaje? Oj, ty rzeko, oj, ty sina, lody tobie nie nowina. Co rok zima więzi ciebie, co rok wichry mkną po niebie. Następna zwrotka, proszę bardzo, może ty przeczytasz?
Aż znów przyjdzie <clears throat> wiosna chorza i popłyniesz het do morza.
Pomyśl, który wyraz ważniejszy, aż czy znów? Powiedziałeś, aż znów przyjdzie. Który wyraz tu jest najważniejszy? Znów, oczywiście, tak, masz rację. Postaraj się tak przeczytać, żeby ten wyraz zaakcentować, bo on tu jest najważniejszy.
Aż znów przyjdzie,
Aż znów przyjdzie.
aż znów przyjdzie wiosna chorza i popłyniesz het do morza.
Dobrze, tak, proszę bardzo. I teraz mamy też bardzo piękną zwrotkę, którą trzeba bardzo ładnie przeczytać. Proszę, może ty będziesz.
Nie na zawsze, skoro ga- słonko gaśnie, nie na zawsze ziemia zaśnie, nie na zawsze wie, więdnie kwiecie, nie na zawsze mróz na świecie.
Słowo. Tak. Tu aż cztery razy mamy powtórzone nie na zawsze. I to są te wyrazy najważniejsze. Ale żeby nie robiło to wrażenia takiej jednostajności, trzeba postarać się tak przeczytać, żeby za każdym razem było to troszeczkę inaczej. Rozumiesz? Postaraj się tak przeczytać.
Nie na zawsze słonko gaśnie, nie na zawsze ziemia zaśnie, nie na zawsze więdnie kwiecie, nie na zawsze mróz na świecie.
Tak. I zakończenie wiersza, proszę, może ty przeczytasz?
Przyjdzie wiosna, przyjdzie chorza, pójdą rzeki het do morza.
Tak, ponieważ to jest zakończenie, należałoby trochę siłę głosu zwiększyć i mocniej ten ostatni wiersz zaakcentować. Jeszcze raz przeczytam.
Przyjdzie wiosna, przyjdzie chorza, pójdą rzeki het do morza.
Teraz, dzieci, spróbujemy ten wiersz przeczytać wszystkie razem, chórem. I tak jak czytałyście osobno, prosiłam, żebyście czytały głośno, tak teraz nie czytajcie zbyt głośno. Starajcie się czytać takim głosem umiarkowanym, ale bardzo powoli. Dobrze? I równiutko. Spróbujemy? No więc ja dam znak kiedy. Więc zaczynamy. Za, czytamy wszyscy. Za.
Za tą głębią, za tym brodem, tam stanęła rzeka lodem. Ani szumi, ani płynie, tylko duma w swej głębinie.
Następnym problemem jest wymowa nosówek. Wiersz ten został celowo wybrany, ponieważ zawiera on dość dużo wyrazów z samogłoskami nosowymi. Na ogół z tymi wyrazami dzieci mają trudności, ponieważ wymowa jest albo pełna nosowość, albo tej nosowości nie ma, jest osłabiona. I trzeba pamiętać, w których momentach można tolerować wymowę bez nosowości, w których nie należy tego robić. A więc jeśli mamy na przykład zdanie za tą głębią, to końcowa samogłoska on powinna być dość wyraźnie wymawiana, chociaż bez przesady. Bez przesady, do której też skłonne są niektóre dzieci. Ale już na przykład w wyrazie głębina tej nosowości nie słychać lub słychać ją w innym nieco wymiarze, jest ona słaba. Oczywiście tekst jest literacki, a więc wymowa głębina, staranna, również tutaj nie razi, tak jak raziłaby na przykład w normalnym dialogu, jakimś potocznym. Ale trzeba pamiętać o tym, że to e w tym wypadku wymawiane jest nieco słabiej i dopiero wtedy jest to forma naturalnej wypowiedzi. Jeszcze inaczej wygląda sprawa w słowie stanęła. Tam stanęła rzeka lodem.
W tym połączeniu samogłoska e występuje przed spółgłoską e. Jest to specjalna pozycja, która w języku polskim po prostu doprowadza do osłabionej nosowości, prawie żadnej nosowości, prawie zanik nosowości. I wobec tego nie należy poprawiać dzieci, że powinno być stanęła, tylko tolerować wymowę stanęła, jeśli ona wystąpi nawet w recytacji, ponieważ jest to wymowa naturalna, często spotykana, prawie powszechna w polszczyźnie. Są też trudne wyrazy jak więdnie, więzi, mkną, a zwłaszcza w połączeniu mkną po niebie. To są trudne grupy spółgłoskowe, które muszą być z dziećmi przećwiczone i odpowiednio starannie wymawiane. Dochodzimy więc tutaj do problemu podstawowego w recytacji, jakim jest wyraźna dykcja. Dziecko musi wyraźnie wymawiać wszystkie samogłoski, wszystkie spółgłoski, a w szczególności grupy spółgłosek, połączenia spółgłosek, które bardzo często są trudne do wymówienia. A więc to wszystko musi być dokładnie, wyraźnie, donośnie wymówione. Na tym polegały między innymi cele naszej lekcji. Chodziło o takie właśnie efekty akustyczne, dobre. Jeżeli tego nie wyćwiczymy w klasie trzeciej, w klasach następnych nie ma na to czasu i dzieci coraz słabiej reagują na to, że koledzy ich mówią niewyraźnie. Trzeba przyznać, że klasa, którą obserwujemy, jest klasą dobrze czytającą i wymawiającą wyraźnie, a więc takie właśnie postulaty spełnia.